Witam serdecznie. Bardzo miło. Witam pana Warszawy. Już czwarty raz się widzimy. To dobry początek. Witam serdecznie. Bardzo miło. Pan premier Pawlak, pan minister Grabarczyk, pan minister kultury, pan minister Kwiatkowski, minister sprawiedliwości, minister Zdrojewski, minister kultury, pan prokurator generalny Seremet, pan minister Michałowski, szef kancelarii premiera, pan generał Koziej, pan minister Waszkiewicz, pan minister Waszkiewicz, pani minister Wójcicka, pan minister Sokołowski, poważny człowiek, pan minister Litwin, też dobry głos, pani minister Trojanowska, pan minister Siemiatycki, witam serdecznie, pan ambasador, pan profesor Kuźniar i pan Kuberski. Proszę bardzo.
Panie prezydencie, dowódca kompanii kapitan Kujawa melduje kompanię reprezentacyjną Wojska Polskiego do powitania.
Czołem żołnierze!
Szanowni Państwo, niedobra posłucha w relacjach polsko-rosyjskich dobiegła końca. Chciałem serdecznie jeszcze raz powitać prezydenta Federacji Rosyjskiej po długim okresie przerwy w relacjach na najwyższych szczeblach państwa państw. Chcę przypomnieć, że z panem prezydentem Miedwiediewem mieliśmy okazję spotkać się i umówić w paru istotnych kwestiach już w czasie pierwszego spotkania w Krakowie, w czasie pogrzebu prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Chciałem więc publicznie podziękować za wykonanie naszych wtedy ustaleń, przez co rozumiem także ważną bardzo deklarację, uchwałę Dumy Rosyjskiej w sprawie Katynia. Chciałem serdecznie podziękować także za wykonanie innych przyjętych wtedy uzgodnień. To jest bardzo dobry prognostyk na przyszłość, jeśli chodzi o relacje polsko-rosyjskie, także w zakresie relacji prezydenckich. Jestem przekonany, że rozpoczynamy nie tylko nowy rozdział w relacjach polsko-rosyjskich, ale także dobry rozdział w relacjach polsko-rosyjskich. W tej księdze, którą piszemy od 1000 lat we wzajemnych relacjach. To na pewno będzie długa droga, ale tą drogą będziemy szli coraz szybciej i z coraz jaśniej, lepiej precyzowanymi celami. Jestem przekonany, że ogromna część tych celów będzie wspólnie definiowana i przez Polskę, i przez Rosję. Jestem przekonany, że wspólnie osiągniemy daleko idący proces budowania normalnych sąsiedzkich stosunków między Polską i Rosją, że potrafimy przejść ponad dramatem trudnej historii do lepszego rozdziału związanego z przyszłością polsko-rosyjskich relacji. Chciałem jednocześnie powiedzieć, że przyjmuję z dużą nadzieją zapewnienia pana prezydenta Miedwiediewa, że to, co nam się udało osiągnąć W zakresie także przezwyciężania trudnej historii, której symbolem jest zbrodnia katyńska, będziemy kontynuowali dalej. Tu liczymy na zrozumienie potrzeby pełnego ujawnienia i dokumentacji związanej ze zbrodnią katyńską, jak i pełnego wzajemnego zrozumienia i podzielania wzajemnie wrażliwości, jeśli chodzi o stanowisko państw zajmowanych w tej kwestii.
My naturalnie mówiliśmy
Естественно, говорили о трагическом происшествии этого года, о страшной авиакатастрофе под Смоленском.
o tragicznej sytuacji, tragicznym wydarzeniu, o tej straszliwej katastrofie lotniczej pod Smoleńskiem.
Господин президент поблагодарил меня за открытость, которая была взята на вооружение российскими властями с самого момента этой катастрофы, за последующую совместную работу.
Pan prezydent podziękować mnie za otwartość, która była wzięta przez władze rosyjskie od samego początku tej katastrofy lotniczej, za następną pracę wspólną.
Я уверен, что эта работа будет продолжена, доведена до конца, а результаты этой работы будут известны всем заинтересованным лицам, прежде всего полякам и гражданам нашей страны.
Mam nadzieję, że ta praca będzie kontynuowana, doprowadzona do końca, a wyniki tej pracy będą znane wszystkim osobom zainteresowanym, przede wszystkim oczywiście Polakom i obywatelom Rosji również.
Мы договорились, о чем также сказал господин президент, взять под патронат работу по годовщине катастрофы, которая произошла в апреле этого года, включая вопрос возведения монумента на месте авиакатастрофы под Смоленском.
Umówiliśmy się również, o czym pan powiedział prezydent, wziąć pod swój patronat pracę, jeśli chodzi o rocznicę katastrofy, która odbyła się w kwietniu tego roku, łącznie ze sprawą wzniesienia monumentu na miejscu katastrofy lotniczej pod Smoleńskiem.
Я думаю, что это правильное решение, и я его полностью поддержу.
I ja myślę, że to jest słuszna decyzja i ja go całkowicie poparłem.
Мы с господином президентом действительно рассматривали вопросы европейской безопасности, потому что наше государство находится на территории Европы, и несмотря на то, что Россия не принадлежит ни к Евросоюзу, ни к НАТО, мы выстраиваем сейчас полноценные отношения с обоими этими объединениями.
My z panem prezydentem rzeczywiście rozpatrywaliśmy sprawę bezpieczeństwa europejskiego, ponieważ nasze państwo znajduje się na terenie Europy i mimo że Rosja nie należy ani do Unii Europejskiej, ani do NATO, tym niemniej budujemy pełnowymiarowe stosunki z obydwoma zjednoczeniami.
И я надеюсь, что более активное вовлечение в этот диалог наших польских товарищей будет способствовать решению самых разных вопросов, существующих и как на линии между Российской Федерацией и Североатлантическим альянсом, так и по соответствующему направлению нашего сотрудничества с Евросоюзом.
I ja mam nadzieję, że bardziej aktywne zaangażowanie do tego dialogu naszych polskich kolegów będzie sprzyjało rozwiązywaniu różnych spraw i pytań, które powstają jak pomiędzy Rosją a NATO, tak samo jak jeśli chodzi o kierunek naszej współpracy Rosji z Unią Europejską.
Я рассчитываю на то, что активизация политических контактов в этой сфере с нашими партнерами из Польши будет способствовать достижению лучших результатов.
Liczę na to, że aktywizacja kontaktów politycznych pomiędzy naszymi partnerami z Polski będzie sprzyjała osiągnięciu lepszych wyników.
Я еще раз хотел бы поблагодарить господина президента за проявленное гостеприимство и дружелюбие.
Ja jeszcze raz chciałbym podziękować pana prezydenta za gościnę i przyjacielskość.
Я уверен, что этот визит, действительно долгожданный визит, придаст абсолютно новую динамику нашим отношениям.
Jestem pewien, że ta wizyta, długo oczekiwana wizyta, nada nową dynamikę naszym stosunkom.
Я уже сказал, сегодня смотрел материалы, которые были подготовлены к моему визиту.
Ja już powiedziałem dzisiaj, oglądałem materiały, które były przygotowane dla mojej wizyty.
Абсолютное подавляющее большинство поляков ожидает улучшения отношений между нашими странами в результате визита президента Российской Федерации в Польшу.
Większa część Polaków oczekują polepszenia stosunków między naszymi krajami w wyniku wizyty prezydenta Federacji Rosyjskiej w Polsce i my nie mamy prawa oszukać ich zaufanie.
И мы не вправе обмануть их доверие. Спасибо.
Dziękuję bardzo.
Указом президента Российской Федерации за большой вклад в развитие российско-польских отношений в области культуры награжден орденом Дружбы Анджей Вайда, режиссер, Республика Польша.